No kurwa urodziny masz.
I siedemnaste!
Patrzę na te zdjęcia, przypominają ci dawne, lata, jak za mało lata, rozminka przed blokami, siedzenie, na ławce, od lat z tymi zasadami, z tymi ziomkami, ta, aha.
Dawne lata, siedzenie na ławce, tymi ziomkami,
Czasem pomyśl przyszłościowo, rusz głową, powiedz I pomyśl o wszystkich, których znasz.
jesteś sobą!
My tak pamiętamy od siedemnastu lat, trzeciego lipca dwa zero zero siedem, Mam dwadzieścia lat, więc słuchaj dziadka, może mądrze trafi, jak mędrzec wędrujący przez betonowe bloki.
lat, dwa zero zero siedem.
Hania, Hania, spójrz.
spójrz oboki, Cofnij się o te parę lat,
O te parę lat.
Tam jest Jędrek i patrz, masz już siedemnaście lat, dorastasz jak młody kwiat. Naszą stal godnie reprezentujesz od paru lat. Wytrwale pniesz się w górę, nigdy nie zawiodłeś nas. Ta, Pawle, ja zapamiętam na zawsze cię, bo jesteś moim najlepszym przyjacielem, kurwa. Nie żadnym Staszkiem, tak, tylko przyjacielem, tak. Elo, dla ciebie tekst. To jest to, masz siedemnaście lat, ziomek.
siedemnaście.
Tak jest, dziadu.
sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam!
Hej!
sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Hej! A kto?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Kto? Jest, żyje, kurwa! Ale kto żyje, kto?
Paweł!
Pawulak.